Nowa nauka, świeże spojrzenie, młody projekt. Rozmawiamy o ciekawych badaniach, niezwykłych odkryciach i oryginalnych pomysłach. Zachęcamy Cię do wspólnego budowania społeczności, w której chcemy pobudzać pasję do nauki. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie pominąć żadnego odcinka.
Cześć, tu Dorota Walczak z Biura Promocji i Popularyzacji Nauki U M C S, a to jest kolejny odcinek programu Młody Projekt, w którym rozmawiam z pracownikami naszej uczelni o ich najnowszych projektach i niesamowitych pomysłach. Tymczasem zaczynamy. Moim dzisiejszym gościem jest Michał Ćwiek, wykładowca akademicki w Instytucie Sztuk Pięknych U M C S oraz wiceprezes Fundacji Rozwoju Designu Lucreate, właściciel MOCNO Studio i jego główny projektant. Kurator galerii Pracownia Otwarta, współtwórca konferencji kreatywnej Lubelski Wzór, wreszcie autor muralu Aleksandry Mirosław w Lublinie. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Niczego nie pominęłam.
Aż nadto.
Michale, zacznę oczywiście od muralu Oli Mirosław, mistrzyni świata, a także mistrzyni olimpijskiej we wspinaczce na czas, za sprawą którego usłyszała o tobie, no chyba mogę powiedzieć, cała Polska. Widziałam mural, byłam również na jego oficjalnej aktualizacji z udziałem Oli Mirosław i naprawdę całość robi wrażenie, zarówno pod względem estetycznym, jest to bardzo precyzyjnie wykonana praca, ale też edukacyjnym, bo faktycznie można zobaczyć, jaką trasę w rzeczywistości pokonuje najlepsza speedclimberka na świecie. Powiedz, skąd w ogóle pomysł na stworzenie muralu, który będzie odwzorowywał trasę wspinaczkową w skali jeden do jednego i skąd pomysł na bohaterkę tego muralu?
Wiesz co, ja chyba tak nie do końca tak dokładnie pamiętam, skąd był ten pomysł, natomiast postać Oli jest mi znana od lat. Kiedyś jeszcze jak dopiero Mateusz, czyli jej mąż i trener, zaczynał karierę trenerską, to przez moment był moim trenerem personalnym, więc po prostu się, można powiedzieć, znaliśmy. Śledziłem jej karierę gdzieś w taki totalnie amatorski sposób, też wspinaczkę uprawiam, uprawiałem, więc zacząłem śledzić losy Oli. Jest to dla mnie totalnie niesamowita postać w świecie sportu. Połączenie takiej drobnej dziewczyny, która ma ten metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, która jak wchodzi na siłownię, to zupełnie nic nie zwiastuje tej takiej potęgi, którą w sobie ma. Z tymi wynikami właśnie, które osiąga, jakby wydały mi się niezwykle inspirujące. I pamiętam, że to był jakiś taki przypadek, że oglądałem jakąś relację z festiwalu street artowego i gdzieś w przestrzeni miejskiej rzuciły mi się w oczy takie instalacje na, na ścianie i, i wtedy pomyślałem, że przeniesienie właśnie wspinaczki, tej właśnie tych, tych piętnastu metrów wspinaczki e, szybkiej do przestrzeni miejskiej, gdzieś właśnie do centrum miasta, byłoby czymś naprawdę fajnym, naprawdę czymś ciekawym, co, co w taki e, bardzo oryginalny sposób zagrałoby w przestrzeni miejskiej. Ten gabaryt tych piętnastu metrów to też Jest, jak możesz sobie zauważyć, mniej więcej cztery pięć pięter, czyli mniej więcej zabudowa właśnie taka, taka w centrum miasta. I pomyślałem, że to świetnie też oddałoby jakby skalę tego sportu, tego wyczynu, bo, bo bardzo łatwo jest powiedzieć piętnaście metrów, bardzo łatwo jest sobie zobaczyć relacje w internecie, natomiast jak pierwszy raz widzi się to na żywo, to możecie mi uwierzyć, że pierwszym pytaniem zawsze praktycznie, które zadają mi przechodnie, yy, czy, czy ludzie pytający o mural, to, to jest takie na zasadzie trochę niedowierzania, to naprawdę jest w skali jeden do jednego, to naprawdę jest takie duże i to myślę, że dziewięćdziesiąt procent pytań, jakie dostałem to na wstępie, to było właśnie to.
Mural jest główną częścią twojego doktoratu i kilka razy gdzieś tłumaczyłaś, że chciałeś w ten sposób stworzyć nową formę pomnika sportowca w przestrzeni miejskiej. Czy spotkałeś się gdzieś już z podobną formą sportowca, czy jesteś tutaj absolutnym pionierem, jeśli chodzi o taką promocję sportowca, jego osiągnięć w tej miejskiej przestrzeni?
Ja się nie spotkałem, nie, nie, chyba bym unikał takich wielkich słów, ale yy, wydaje mi się, że jest to coś zupełnie nowego. Z relacji ludzi też, też no nie spotkałem się z podobnym przykładem, nikt mi nie podesłał niczego podobnego, więc na razie uznaję, że jestem, jestem pierwszy w tej formie. I tak, jakby ta moja praca doktorska będzie nosiła właśnie taki tytuł, czyli nowa forma pomnika sportowca w, w przestrzeni miejskiej. Ten pomnik jest tutaj trochę wzięty w, w cudzysłów, zresztą nawet w, w tytule pracy jest wzięty w cudzysłów, bo oczywiście nie jest to pomnik stricte, ale jest to forma upamiętnienia.
Mhm.
Tutaj jest kilka ważnych aspektów, które wydaje mi się są dosyć nowatorskie, czyli po pierwsze to, że jest to osoba tu i teraz. Nie, jakby w Polsce mamy troszeczkę taką tendencję, że upamiętniamy bardzo chętnie tych, co już nie żyją, albo upamiętniamy jakieś traumatyczne przeżycia, smutne, wojny, polityków i ten pomnik w Polsce kojarzy się właśnie z czymś takim zazwyczaj ciężkim.
Tak.
To naprawdę na świecie nie jest regułą i do pomnika można podchodzić na bardzo różny sposób i on nie musi być rzeźbą, może być instalacją, może być muralem, może być przeróżną formą w przestrzeni miejskiej. I tutaj spotkałem się z dużym zrozumieniem odbiorców. I pamiętam, już kilka razy to przytaczałem w kilku wywiadach, że jedna z takich ciekawszych sytuacji, która mnie spotkała, to jak podszedł do mnie pan w trakcie już kończenia muralu, gdzie domalowywałem już ostatnią postać tutaj na, na, już na ziemi, gdzie, gdzie nie stałem na zwyżce i właściwie ten kontakt z przechodniami był taki totalnie bezpośredni. I podszedł do mnie pan, który miał siedemdziesiąt pięć lat i on powiedział, że Bardzo mu się podoba to, że, że właśnie upamiętniana jest osoba młoda, robiąca niesamowite rzeczy tu i teraz i, i, i właśnie dokładnie powtórzył tą formułkę, którą powiedziałem przed chwilą e, o tej tendencji w Polsce do, do właśnie takich, takiego pojmowania pomnika w taki ciężki i poważny sposób.
Tak, martyrologiczny jeszcze można tutaj dodać.
Tak, tutaj jeszcze ten aspekt sportu, bo w ogóle sport jest dosyć mocno w mojej opinii tematem pomijanym w sztuce, albo jeżeli jest i istnieje, to bardzo często istnieje w taki niefortunny sposób. I to rzadko są dzieła takie jakościowe. Tutaj pewnie wielu ludziom podpadnę, ale, ale tak uważam i uważam, że ten, ta eksploracja tematu sportu, sportowca, upamiętniania sportu w sposób taki nowoczesny, taki przystępny dla ludzi, taki, z którym się oni będą identyfikowali, taki, który w jakiś sposób też prowokuje ich do interakcji, do zasięgnięcia wiedzy, czy tak jak zauważyłaś, w jakiś sposób edukuje, czyli chociażby pokazuje tą skalę trudności tego, co ten sportowiec na co dzień robi, no to jest, jest coś nowego i coś ciekawego i coś na pewno wartego rozwijania.
Mhm. A powiedz, co było najtrudniejsze w pracy nad całym projektem?
Wydaje mi się, że połączenie tego wszystkiego w całość, czyli tej idei e, połączenia tradycyjnego muralu, no bo jednak to, jak on jest namalowany, przeniesiony na ścianę, no to wszystko odbywa się czy to sprayami, czy farbami akrylowymi, tutaj jakby nie ma, nie ma niczego nowatorskiego, natomiast połączenie tej warstwy z warstwą A R-ową, warstwą rozszerzonej rzeczywistości, to było duże wyzwanie, które musiało być kontrolowane od samego początku, od, od, bo jakby ono było w ogóle punktem wyjścia do rozpoczęcia projektowania i wdrażania tego pomysłu, czyli dla mnie bazą w ogóle do tworzenia szablonów, do tworzenia elementów, które posłużą mi potem do przeniesienia tego muralu na ścianę, było to, co wytworzyliśmy podczas sesji, którą sobie tam roboczo nazywam taką sesją trzy D, V R, wideo, foto, bo to wszystko to było. Tam było i skanowanie Oli, i skanowanie statyczne, i skanowanie w ruchu. Ona w tym kostiumie X-Sense wbiegała na ścianę, sczytywaliśmy zarówno proporcje jej ciała, dłonie, głowę bardzo precyzyjnie, potem oddzielnie ruch, chwyty były skanowane. To jakby wszystko na tym muralu jest oddane dokładnie jeden do jednego i potem ten cały materiał wizualny zgromadzony podczas tej właśnie sesji posłużył mi jako materiał, z którego ja mogłem tworzyć znowu materiały kolejne graficzne do, do odbijania tego muralu.
No właśnie, też na swoim profilu wspominasz, że macie już know-how na to, jak połączyć tę przestrzeń analogową, tę przestrzeń graficzną z digitalową.
gdzie no, w grę wchodzi już Instagram, jakieś aplikacje i masz też pomysły na nowe realizacje. Jestem ciekawa, jakie realizacje teraz chodzą ci po głowie i czy, czy murale też gdzieś tam się z tyłu głowy tlą.
Znaczy murale już na stałe w, w, wpisują się w działania Mocno Studio. Mamy już ich kilkanaście za sobą de facto. W Lublinie, w samym Lublinie jest ich pewnie z osiem, dziewięć, tak, tak sądzę. Teraz jesteśmy świeżo po oddaniu potężnego muralu w Łodzi, więc właściwie w stolicy murali Polski, dla, dla największego dewelopera w Polsce, więc dzieje się w tym temacie, kolejne tematy gdzieś są przed nami. Natomiast jeśli chodzi o stricte murale interaktywne, no to na razie są to tylko plany. Gdzieś staram się zaszczepiać yy, i, i przepychać te plany, natomiast no, myślę, że niedługo coś z tego wyjdzie. No, na pewno też chciałbym, żeby nadal szło to w kierunku sportu. Na pewno mam na to masę pomysłów i właściwie moim zdaniem każdy sport da się zilustrować w ten sposób i podpiąć pod, pod jakąś A R-ową animację. Tylko za każdym razem po prostu trzeba na to znaleźć troszeczkę inną formułę, która gdzieś wydobędzie taką istotę tego sportu, z, z, z tego działania.
No właśnie, mówiłeś o tym, że sport nie jest do końca tutaj tak oczywistą formą w, w sztuce i tutaj padło...
No bo zobacz, tak, tak, tak przerwę ci, ja nawet, bo tak zaczynam się w ogóle sam stresować tym, co powiedziałem, czy, czy faktycznie tak jest, ale zazwyczaj jak gdzieś wchodzimy do galerii, oglądamy sobie czy to wernisaże obrazów, fotografii, fotografii może akurat częściej, jeśli chodzi o sport, ale jakby to jest rzadki temat gdzieś, gdzieś wewnątrz galerii, muzeum, festiwalu sztuki. Ten sport pojawia się rzadko i wydaje mi się, że jakby ten ruch, to napięcie, te emocje, które towarzyszą sportowi jest, jest, są czymś, co absolutnie zasługuje na to, żeby się pojawiać w tej przestrzeni sztuki i coś, co powinno częściej się pojawiać w tej przestrzeni sztuki. I jak widać, ludzie też tego chcą. Ta, to, to też wzbudza duże emocje u publiki. No a w sumie po co jest sztuka, jak nie po to, żeby wzbudzała emocje i żeby budowała jakiś dialog e, z publiką.
No właśnie, mówisz o sztuce i o to chciałam cię dopytać, bo W jednym z wywiadów z tobą czytałam, że, czy słuchałam już abstrahując, że starasz się i w ogóle zwracasz na to uwagę swoim studentom odróżniać design i projektowanie od sztuki, że to są dwie różne rzeczy i w takim razie taki mural jest sztuką, czy, czy jest projektem, jest obiektem designerskim?
No akurat w tym przypadku to jest połączenie. No, jest to połączenie, bo jakby to, co ja w życiu robię i, i to, co jest clue właściwie mojego działania takiego zawodowego, to jest właśnie łączenie sztuki i projektowania i designu. Nawet teraz noszę się z zamiarem, żeby w ogóle na stronie Mocno Studio naszym hasłem było art and branding i, i, i wydaje mi się, że to wyczerpuje trochę sytuację, jeśli chodzi o to, co jest dla mnie najbardziej charakterystyczne. A jeśli mówimy o tym rozgraniczaniu, to faktycznie ja uważam, że ono jest bardzo ważne, szczególnie widzę je jako coś ważnego w, na przykład w opowiadaniu o naszym w ogóle wydziale, o naszym Instytucie Sztuk Pięknych. My się często właśnie stykamy z taką trochę szufladką, że mówi się o nas artyści. O, ci artyści na pewno się spóźni na spotkanie, albo mm, nie wiem, na pewno odda to nie w terminie. O, z artystami to i wiesz, i to jest jakby, to jest taka właśnie taka etykieta, która nie jest dla nas dobra, a ja uważam, że projektant i arty, no bo artysta typowy to jest malarz, rzeźbiarz, tak, rysownik, który całe swoje życie poświęca tej jednej dziedzinie, tak, jakby żyje artyzmem.
Mhm.
Projektant to jest często gość, który ma dużo więcej wspólnego z biznesem, z matematyką na co dzień, musi być zorganizowany, musi znać nowe technologie, musi umieć rozmawiać z ludźmi, musi umieć pisać maile, robić prezentacje, bronić swoich projektów, e, musi dobrze mówić po angielsku, tak jakby to jest dla mnie inna postać. Jakby to absolutnie nie chcę tutaj deprecjonować artystów, bo, bo to, bo to jest po prostu inny dla mnie troszeczkę typ człowieka i ja bym chciał po prostu, żeby częściej mówiono o tym, że na naszym wydziale artystycznym są artyści i projektanci i że wychodzą z niego świetni projektanci albo doświadczeni projektanci. A ja nie chcę, żeby o ludziach, których najmocniejszą stroną jest animacja czy grafika projektowa, branding, żeby ktoś o nich mówił artysta, bo to po prostu nie tędy droga i to, to jest trochę taka dezinformacja.
No dobrze, to w takim razie jak ty sam siebie postrzegasz? Bardziej jako artystę, czy, czy bardziej jako projektanta?
Myślę, że jako, bardziej jako projektanta, zdecydowanie. Jeśli chodzi o mój dorobek, to tutaj bez dwóch zdań. Więcej jest tutaj e, działań projektowych, natomiast bardzo, bardzo lubię łączenie projektowania ze sztuką.
A powiedz w takim razie, jak odkryłeś w sobie żyłkę projektanta, bo patrząc na twoje realizacje, trudno sobie wyobrazić, że tak po prostu wybrałeś kierunek studiów, potem wybrałeś zawód. Coś, czy ktoś może zainspirował cię, coś tobą poruszyło?
No ja tu nie mam żadnej oryginalnej historii za tym. Mój <laughs> ojciec był projektantem, jest grafikiem z wykształcenia, prowadził firmę reklamową, agencję reklamową przez wiele lat, więc jakby tutaj poszło po, po rodzinie.
Poszło w linii genów.
Tak, tak, tak. No znaczy ja długo byłem niezdecydowany, dopiero tak naprawdę w ostatniej klasie liceum zdecydowałem. Nie chodziłem do plastyka, chodziłem do Unii, do, do trzeciego elo i dopiero w tym ostatnim trzecim roku, i to też nie było takie super, że byłem tego całkowicie pewien, tylko raczej byłem tak typowo dla tego wieku mocno niepewny tego, co robię, ale myślę, że już podczas studiów gdzieś tam na drugim, trzecim roku to, to już wiedziałem, że to na pewno jest coś takiego dla mnie.
No patrząc na twoje prace, trudno też nie pomyśleć, że to, co robisz zawodowo, że to jest twoja pasja. No a mówi się, że jeśli praca jest twoją pasją, pewnie znasz to powiedzenie, to nie przepracujesz ani jednego dnia w swoim życiu. Z drugiej strony niektórzy twierdzą, że to totalna bzdura, bo jeżeli kochasz to, co robisz, to wręcz pracujesz więcej i ciężej, no ale tak się przy tym nie męczysz. Jak jest w twoim przypadku?
No, tu nie chciałbym jakby rujnować tego pięknego obrazka dookoła mnie, <laughs> ale no, moja praca w mojej opinii jest bardzo stresująca. Znaczy nie jest w mojej opinii, ona jest po prostu bardzo stresująca. Pracuję bardzo dużo, za dużo. Próbuję to ogarniać jakoś, systematyzować. Mam nadzieję, że mi się to coraz lepiej udaje. Robię bardzo dużo rzeczy, których nie lubię. Jakby to też jak już wchodzisz na ten etap, kiedy zatrudniasz ludzi, kiedy, kiedy po prostu musisz spełniać ileś wymagań, musisz też dbać o, o ten taki cash flow na, na co dzień, no to nie czarujmy się tutaj, to, to nie jest sytuacja, w której po prostu my codziennie jesteśmy zachwyceni tym, co robimy. Często pracujemy z takimi jakimiś szalonymi deadline'ami. Też to, że rob, rob, robię bardzo różne rzeczy, skutkuje tym, że no często niejako wbijam się w taki trochę chaos i, i muszę nad nim zapanować i, i czasami chociażby przy pracy nad scenografią, gdzie często współpracujemy z C S K, z takim producentem też kabaretowym i, i robimy naprawdę duże takie realizacje telewizyjne z zakresu scenografii. Nagle okazuje się, że no masz naprawdę duży temat, bardzo odpowiedzialny, który trzeba co do minuty spiąć, zająć się montażami, demontażami, a potem na szybko jeszcze wrócić do biura, zrobić kilka grafik, potem odbyć kola, potem jeszcze fundacja, następny, na następny dzień zajęcia ze studentami, spotkanie z firmami, więc to, to jest ciężkie, to jest ciężkie, jest tego za dużo, natomiast jeszcze teraz mam taki moment taki, nie takiego nienasycenia tym, ale myślę, że już niedługo będę musiał z, z kilku rzeczy trochę, trochę zrezygnować.
To jak w takim razie dbasz o, o swój work-life balance? Co ci się pozwala oderwać, żeby się nie zatracić?
Sport. Sport, wracamy do sportu. Tak, ja, ja jestem freakiem sportowym, więc y, nic mi nie daje większej odskoczni y, niż sport. Staram się go po prostu, mam taką zasadę, że torba sportowa leży zawsze w samochodzie i jak mi gdzieś się na przykład zwolni półtorej godziny, bo na przykład syn się umówi z kolegami na piłkę i ja już wtedy jestem odciążony na moment, no to po prostu jadę na tą siłownię.
Ale co też? Ale wspinaczka też?
Wiesz co, ostatnio wspinaczka niestety nie. To mogę wam powiedzieć taką, w sumie w takich wywiadach to chyba jest najfajniejsze, takie ciekawostki, nie? Kiedyś, bo ja próbowałem tej szybkościowej wspinaczki, znaczy oczywiście Ola i zawodnicy wbiegają na ścianę, ja wchodziłem na tą ścianę i dla porównania mogę wam powiedzieć, że jak oni się wspinają tam powiedzmy w te sześć sekund, czy faceci już w ogóle poniżej pięciu, no to ja, mi tak ze trzydzieści sekund to zajmowało, więc ja po prostu się tak wgramolałem na tą ścianę i, i e, ja pamiętam, że byłem w ogóle bardzo dumny, że mi po dwóch miesiącach umiałem na nią w ogóle wejść na samą górę, bo e, ta trasa taka szybkościowa jest naprawdę ciężka, te chwyty są daleko od siebie, to dużo ruchów jest takich na zasadzie, że trzeba do nich doskoczyć, więc to było dla mnie naprawdę trudne wyzwanie, ale kiedyś taki poczułem się całkiem już mocny i umówiłem się z Hubertem Przytułą na trening.
Smaczki.
Jeżeli może jakimś cudem będzie tego słuchał, to go pozdrawiam, to jest wicemistrz Polski. I on mi zrobił taki trening, który mi naprawdę wybił tą wspinaczkę szybką na bardzo długi czas z głowy. Mam wrażenie, że nigdy po prostu nie trenował do tej pory z amatorem. Potraktował <laughs> mnie chyba jako człowieka, który umie dużo więcej niż de facto umiałem. No i musiałem goić rany na rękach, to tak z dwa tygodnie. Smarowałem maścią witaminową i spałem w rękawiczkach, bo po prostu zeszła mi skóra z całych dłoni, mimo że cały czas się wspinaliśmy regularnie, te dłonie były przyzwyczajone, ale ja wtedy dostałem po prostu taki, nie powiem co, że
O, widzisz, może zobaczył w tobie ten potencjał na olimpiadę.
no nie, nie, no nie sądzę, nie sądzę, ale, ale to było grube przeżycie, no.
Super, dziękuję ci za rozmowę. Moim gościem był Michał Ćwiek. A was, drogie słuchaczki, drodzy słuchacze, zapraszam do kolejnego odcinka Młodego Projektu. Do usłyszenia.